Siema, może gdzieś idziemy?
Hmm, dobra, to dobry pomysł nawet.
No więc idziemy.
Um, czy to na pewno pomysł, żeby iść w jakimś losowym kierunku?
Tak, przecież nic złego nie może się stać.
Hmm, niech ci będzie, więc chodźmy dalej. Hmm, jesteśmy dość blisko hmm, jakiegoś dziwnego, ciemnego, ponurego miejsca. Um, na pewno nie boisz się tam wejść?
Nie no, co ty, ja niczego się nie boję.
Dobra, wierzę ci, więc chodźmy tam.
Ale tu jest dosyć ciemno.
No właśnie, ostrzegałam cię.
Bez sensu nawet tu szliśmy, znaczy no, bo tu nawet nic nie ma, jest ciemno tylko, więc wychodźmy. O nie, drzwi się zamknęły. Jakim cudem? W ogóle skąd się wzięły drzwi? E, co to jest? E,
O Boże, co to jest? Czy to nas zabije?
a, ale ja nie chcę umierać! Nie! E, co jest? Zniknęło to i nagle światła wróciły i drzwi się otworzyły.
Najdziwniejsze było to, że tutaj nigdy nie było światła, a i, i nagle się pojawiło.
Czym ty jesteś?
Witajcie.
A ty czym jesteś i jak masz w ogóle na imię?
Ja ogólnie nie mam imienia, ale na mnie mówią pusty żniwiarz.
Dlaczego pusty, to ja na pewno nie wiem.
Tak w sumie e, przyjście tutaj nie było ani dobrym pomysłem, ani złym, ani jednocześnie, no wiesz jakim.
No, masz rację, Tuli. Tak ogólnie, wrocz... E, czekaj, nie, pomyliłam się, chciałam powiedzieć inaczej. A więc pusz, pusty żniwiarzu, nie będziesz tutaj tkwić, nie umiem tego mówić, ale idziesz ze mną.
Tak, to udowodnij. Co ty robisz?
Aha, fajnie, tepnęli się beze mnie i no. Cóż, wracam do domu.
Boże, Natan, czemu ty ciągle mnie prosisz, żebym zagrał z tobą w Tower Hero?
No to nie ma z kim zagrać w Tower Heroes. A Mariki w domu nie ma.
Hmm, coś mówiłaś?
O Boże, kibel nie!
Kogoś to przypomina, ale na pewno nie wiem kogo.
Ja nie mam imienia, ale nazywają mnie pusty żniwiarz.
A teraz Marika i Krystian i e, ty gościu zagracie ze mną w Tower Hero.
Się mówi Tower Heroes, a nie Tower Hero.
Heroes, a nie Tower Hero. Albo zagracie ze mną w Skibidi
Wynoc!
Więc tak ogólnie myślę, że powinniśmy iść spać. Tak ogólnie jest już e, dwudziesta czwarta. Ej, pusty żniwiarzu, masz e, ten wolne łóżko.
Ale teraz wolnego łóżka już nie ma, lol.
Chodź, Zizi, ty masz w ogóle dom? Ona to specjalnie zrobiła tylko po to, żeby pusty żniwiarz nie miał gdzie spać. Chociaż e, pusty żniwiarz może teraz spać z kimś. Albo na podłodze. Pusty żniwiarzu, wybierz, e, gdzie chcesz spać.
Schod Zizi za to, że mi zabrała miejsce.
Ty idź spać, a nie gadasz jakieś pierdoły.